Moi drodzy, na najpiękniejszym festiwalu świata. E, cieszymy się, jak przyjeżdżają wszyscy ci, którzy mają kłopoty z poruszaniem się, którzy mają różną e, formę e, korzystania z wózków inwa- inwalidzkich. Próbujemy, aby festiwal był także dla nich przyjazny. Zbudowaliśmy taką specjalną zwyżkę, tak ją nazywamy, która jest przy staku, gdzie są światła, gdzie jest konsoleta, tak aby ponad głowami widzieć wszystko. E, każdego dnia zdarzało mi się, że wędrując poprzez tłum, słuchając sobie koncertów, słuchając ich od przodu, zawędrowałem zawsze na zwyżkę, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, czy istotnie korzystają z nich ci, dla których to zbudowaliśmy. Tak istotnie było. Pole woodstockowe jest polem trudnym, bo jest to ziemia, więc poruszanie się wózkiem sprawia nieraz duże trudności, ale okazuje się, że jak to my mówimy w takim żargonie, wózko, wózkowicze sobie świetnie dają radę. Przykładem jest Piotrek Piętosa, koleś, który po prostu od lat przyjeżdża na festiwal. To jest ten koleś, który zawsze mówi, zrób sobie ze mną zdjęcie. Daje radę, yy, pokazuje, że będąc na wózku jest we wszystkich miejscach, gdzie się coś dzieje. Piotrek po prostu nie pęka i także wy dbacie o tych wszystkich ludzi. A Beata napisała, niestety nie, nie byłam na żadnym festiwalu, jest to jedno z większych marzeń. Niestety ze względu na moją niepełnosprawność i stan zdrowia było to trudne w realizacji. A ja ci powiem jedno, Beato, że właśnie między innymi yy, dla wszystkich, którzy z różnymi dysfunkcjami, z różnymi kłopotami swoimi, yy, także przygotowaliśmy co roku najpiękniejszy festiwal świata. Mamy takiego gościa, który się nazywa Piotrek Piętosa. Jak go gdzieś wygoogluje, wygooglacie, to zobaczycie, że ten koleś, który jeździ na wózku, który ma ogromną energię, który ma ogromną e, taką determinację, aby przyjeżdżać na nasz festiwal. Nieraz się wbije w piach i nie pojedzie dalej, natychmiast go uniosą, przeniosą. Jest to gość, który potrafi powiedzieć, jak jeszcze raz ktoś mnie spyta, czy przewieźć na drugą stronę ulicy, to chyba strzelę z laczka. Wszyscy są mi dla niego przyjaźni, kochani, cudowni, a on się zachowuje bardzo normalnie. Można z nim zrobić fotę, można do niego podejść. E, to jest właśnie miejsce dla każdego. Piotrek, Facebook Jurka, ludzie, co ja zrobię bez domowej orkiestry? Nie mówię, że każdą widziałem, albo że tego samego dnia, ale tem na żywo to chyba tak jednym okiem albo dwoma, ale jak się to skończy, hmm, pytam was, jak żyć? Nie kończymy domowej orkiestry, robimy ją przez cały czas, aż dojdziemy do najpiękniejszej domówki świata, a później, słuchajcie, no skoro rozkręcamy się, będziecie chcieli być razem z nami, no to po prostu będziemy nadal to rzeźbili.
U mnie Woodstock dalej trwa i Narniostok jest u mnie.
Cześć. Cześć. Zajebiście było. Przed chwilą byłem na domówce, też w studiu w Warszawie.
Jeszcze.
Teraz jesteśmy na żywo.
Jesteśmy na żywo, słuchajcie, bo był mały fail, teraz będzie dobrze.
Nagrywamy drugi raz to samo, żeby było wiadomo, o co chodzi.
Tak, nagrywamy drugi raz to samo, żeby było tu na wydarzeniu, by było u Krzysztofa. Chodzi o to, że wydarzenie już trwa z małą obsługą. Jesteśmy w drodze do Warszawy. Zrobiłem zdjęcie, które możecie dodawać do swoich postów, żeby, żeby było jako zdjęcie niby ze mną, bo to była pierwotna, y, pierwotny zamysł wydarzenia, zrób zdjęcie z Piotrkiem. No w tym roku Krzysztof był pierwszy, w tym roku nie ma tego wydarzenia.
Ja byłem pierwszy, bo go zgarnąłem spod domu.
Tak, w tym roku nie ma tego wydarzenia, jest zmodyfikowane, wiadomo. W ogóle miało być wszystko inaczej, ale w międzyczasie okazało się, bo mnie fundacja lubi i, i ludzie, ludzie mnie lubią, fanklub mnie lubi, Krzysztof mnie lubi, więc będę w Warszawie.
Zgarnęła do Warszawy.
Oczywiście wydarzenie będzie przeze mnie prowadzone. Jak...
Ja również na swoim kanale Krzysztof Wyrwał będę wrzucał vlogi z Warszawy, z naszego pobytu i to, co będziemy mogli, to postaramy się opublikować na naszych kanałach, czyli Krzysztof Wyrwał i Wstaje.
Tak, to co będziemy mogli. Wstaje. Tak. Krzysztof Wyrwał, wstaje. Fajnie, nie?
Tak, Krzysztof Wyrwał wstaje.
E, no. I...
Albo wstaje, Krzysztof Wyrwał.
Tak, wstaje Krzysztof Wyrwał. Też dobre. E, I słuchajcie. No i pokazujcie swoje domówki. Bawcie się dobrze, pokazujcie jak się bawicie, nagrywajcie filmy z pozdrowieniami dla mnie, dla Jurka i tak dalej. Ale co najważniejsze, moje wydarzenie jest przy okazji, jest zabawą, jest malutkie i w ogóle. Najważniejsze, to powtarzałem na każdym live'ie, przed tym właśnie, bo ćwiczyłem się w tych live'ach. Najważniejsze jest Kręcioła T V, najważniejsze jest tak Kręcioła T V, YouTube.
Kręcioła T V i YouTube i również na stronie Polandrock Festival, na głównej stronie jest link do transmisji na żywo i tam jest wszystko transmitowane na żywo.
I tam będą wszystkie koncerty, od piętnastej jest otwarcie. Tak. Wszystkie, wszystkie profile, WOŚP, wiecie, to Kręcioła i tak dalej, Pokojowy Patrol, wszystko transmitować. Tam oglądajcie oczywiście A S P i tak dalej. Co będziemy mogli, to oczywiście ja będę też jeszcze was tutaj pozdrawiał i w ogóle
Jak ktoś ma sprawne oko, to nas dojrzy.
nagry-, nagrywajcie też mm, filmy tutaj z pozdrowieniami dla mnie i tak dalej. Udzielajcie się, róbcie transmisję na żywo, bawcie się tym i w ogóle bądźcie na domówkach. Serdecznie pozdrawiam. E, fanklub się kręci, e, autokarem na przystanek Woodstock. Szkoda, że mnie z wami nie ma. Ludzie z autokaru, no ale jest w tym roku jak jest, wiadomo, wirus załatwił sprawę. Natomiast serdecznie was pozdrawiam, pamiętam, mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Kto się bawi, to się bawi, inni oglądają, każdy w, w takiej formie jak lubi. Bawcie się dobrze, wrzucajcie tutaj i tak dalej. Dobra, bo mam tutaj telefon od...
Dbajcie o siebie i uważajcie na siebie.
Dbajcie o siebie, bądźcie bezpieczni, przestrzegajcie zasad y, wszystkich, noście maseczki i tak dalej y, i przede wszystkim bezpieczeństwo. No i oczywiście szanujcie też swoich sąsiadów na domówkach, tak? Dobra, kończymy, jedziemy dalej, bo ja mam jeszcze telefon, dokładnie.
Kończymy, a ty odbierz telefon. No.
I takie ujęcie piękne i to będzie na
Luja. Czwartą dwanaście.
Czwarta, tak? Czwarta. No i dojeżdżamy do Warszawy, tak? Spoko.
sześćset pięćdziesiąt kilometrów przejechałem, starczy.
Tak. No to się chwali. Krzysztof tego dnia wstał praktycznie nad ranem, żeby pojechać ze Zbąszynia do Poznania, następnie pociągiem z Poznania do Warszawy, żeby wrócić autem z Warszawy po mnie i pojechać do Warszawy. A to wszystko między innymi po to, żeby wózek się zmieścił w aucie. Dzięki, Krzysztof, za to ogromne poświęcenie i niesamowity wysiłek.
Otwieramy szalony. Potrzebujemy kilka kluczy. Jedne drzwi mamy pokonane, jeszcze tylko jedno.
Mhm.
Takie klucze są. Jeszcze tak. I w tym momencie dopiero otworzyli.
Dziękuję.
Przyjechać, wybraliście naszą domówkę, wiem, że część z was będzie jechała na kolejne domówki, więc opowiadajcie o tym, co tutaj jest, dodawajcie jakieś cuda, bo to na tym też polega, jak tutaj się czuliście, co widzieliście. Nie mamy nic przeciwko temu, możecie dodawać, dodawać, dodawać. Niech się tworzy legenda. Przed wami teraz także legenda najpiękniejszego festiwalu świata. Gramy ze sobą od wielu, wielu, wielu lat. Człowiek, który wymyślił pierwszy, jeszcze przed pandemią, najlepszy płyn do odkażania. Jestem właścicielem kilku butelek tego płynu. Dobry, mocny, prawdziwy płyn. Odkaża, odkaża, odkaża. Przed wami Jelony!
O kurw.
Co, włączyłem tu ten drugi bieg.
<laughs> Nie, chodziło o dziurę. Aż poczułem w dupie.
<laughs> Miał kafe.
Super.
Idziemy pogłaskać koty. <laughs>
Nagram Kiciusia i ciebie. Krzysztof, jak ci się podoba?
Dobrze.
Tak, to jest Mokotów. A powiedz mi...
Mokotów, tak. To jest, Mokotów to jest ta dzielnica, gdzie była ta słynna mafia mokotowska w filmie Pitbull. Piotrze, tędy.
Tak. Dobrze, Krzysztof.
Pozwól, że trochę przyspieszę, ale myślę, że się nie obrazi.
Znaczy tak jak teraz, czy bardziej?
Jak teraz.
A nie, no to tak możesz.
Patrz, jakie dziury.
Ua!
A jak wjedziemy z rozpędu. A lubisz siły odśrodkowe?
Eee. Krzysiu.
<laughs> Co?
Krzysiu. Zachowuj się.
Uwaga i drift.
Krzysztof, delikatniej, dlatego że...
Przecież jadę delikatnie, tylko masz twarde zawieszenie.
Nie, między słupkami chodzi o to. Lubisz to robić, ale pewnego dnia możesz nie zdążyć.
<laughs>
Nie pytaj, skąd wiem.
Raz się żyje, nie?
No wiesz, ja jeszcze nie mam potomstwa.
<laughs>
A chciałbym mieć.
Ale masz wózek, <laughs> który ci zahamuje słupek. Jak kiedyś rowerem wjechałem, to mi kurwa nic nie zahamowało. A przekleństwa wypikasz, nie?
Eee. Tak, kurwa, pewnie, że... Takiego.
Chcemy off-road? Idziemy pograć w piłkę? Słuchaj, trochę Woodstocku musisz mieć, jedziemy w poprzek.
A wiesz, dokąd zmierzamy?
Nie.
Aha.
Gdzieś szukać Starbucksa.
Fajnie, chłopaki jeżdżą.
Jeździłeś kiedyś na czymś takim?
Nie.
I no raz. Ej, chociaż raz.
Nie, Krzysiu, nie.
To jeszcze na środku tę małą góreczkę.
Zbieramy się do studia?
No.
Bliżej być kurna nie mogłaś. Dobrze, to zbieram.
<laughs> Patrzę w kadr.
Dobrze, to zbieramy się do studia.
Ten widok to jest e, czwarta rano, e, punkt widokowy dwadzieścia kilometrów od mojego domu.
Okej.
Tak, nie spałem e, całą noc i wstałem o drugiej trzydzieści, żeby zrobić timelapsa z punktu widokowego. Jest na moim kanale w głównym filmie reklamującym kanał.
Wow. Wiem, Krzysiu.
Krzysztof wyrwał na YouTube, jakby kto pytał.
Wiem, Krzysiu.
Masz golden hour.
Co?
W poszukiwaniu za...
Krzysztof, dokąd, dokąd zmierzamy?
<laughs> Na Polandrock.
Je.
Do studia.
Teraz jest ujęcie.
Tak, teraz jest.
Tu jest zachód słońca, a tu jest studio.
Tak.
Także właśnie zobaczyliście zachód słońca na Woodstocku.
Transcolor, tak? Tak, a my się zbieramy do,
A my mamy problem.
do wejścia. Nie mamy miejsca.
No. Spokojnie.
Tak, cześć.
Cześć. Może sobie młody zrobić sobie zdjęcie. To nie, nie chodzi.
Oczywiście, że może.
Tutaj też jest Grażyna, cała rodzina od rana obecna na najpiękniejszym festiwalu świata.
Dobrze.
Drugi dzień na domówce, razem sto dwadzieścia osiem lat, dwieście sześć kilo i sześćset sześćdziesiąt centymetrów.
Nie, nie, chodź do nas, tak, tak.
Pozdrawiamy, moi drodzy. Budka Suflera, Sen o Dolinie. To był niesamowity koncert Budki Suflera.
Dobra. I jeszcze...
Dzielimy się tą muzą, dzielimy się tymi klimatami. Poprosiliśmy, aby zagrali na naszym festiwalu y, płytę e, Cień Wielkiej Góry. I tak się stało. To są ich pierwsza płyta, a także dla mnie urzekające dźwięki.
Ty wiesz, że mam chyba Jurka na zdjęciu?
A weź mi to, wyślij to zdjęcie.
Wspaniała muza. Sen o Dolinie, moi drodzy. Najpiękniejsza domówka świata.
Co?
Piotrek Bukartyk właśnie się zrobi na scenie.
<laughs> Mów tam jest. I have the power. Ojciec pragnę. Pragnę wielki sen. Raz na tak.
Gdzie byłeś? A chciałem się właśnie dowiedzieć informacji, ponieważ za sekundeczkę na tej scenie Piotr Bukartyk, ale to nie będzie jedyny występ tegoż artysty, ponieważ jutro również będziecie mogli go zobaczyć na scenie razem z wieloma osobami, które wygrały konkurs.
Krzysiu, zrób mi zdjęcie na tle grzybka. Ile powiedz mi, jak się bawisz?
Bawimy się świetnie, Poland Rock.
Mam ci powiedzieć, jak się nazywam?
Nie, jak się bawisz, mi powiedz.
A jak się...
Ładnie.
Jak się nazywasz, to wiem.
Jak się bawisz? Nazywam się Natalia.
<laughs> Okej.
Nie no, bawię się na tyle, ile mogę dobrze.
Teraz mówią na nich oni, wszyscy siedzą ładnie, wszystko bije.
Na wódkę? Czy przywieźli kartki na buty? Czy dowieźli kartki na masło? Czy dojechało ZOMO? Dojechało ZOMO, to możemy grać. Tu nie będzie rewolucji, Pizzy!
I co, i nie da się? Dało się, fala ich porwało. Ja muszę sobie
Mieć dużo więcej, a temu, kto nic nie ma, wszystko zabiorą, tak powiada Pismo.
Jak twoja świadomość, że to będzie godzina W w Warszawie?
A, bo teraz będzie godzina W. Będzie trzeba wyjść na chwilę, zatrzymać się. Cały świat się zatrzyma.
Tak jest.
Ostatnio byłem gdzieś w trasie w Poznaniu i, i też na głównej szosie wszystko się zatrzymało.
No właśnie.
No jest, jest dreszcz w tym momencie.
Nie, że to Warszawa.
Stoisz i, i wszystko stop, nie?
No.
A to za niecałe dwadzieścia minut.
No. Dokładnie.
No.
I pierwszy raz w Warszawie, nie? Przynajmniej mój.
Pierwszy raz w Warszawie.
Ciutko.
Możemy maseczki zdjąć?
Dobry.
E, teraz nie było mnie z cztery dni w domu, więc nie wiem.
Dziękuję bardzo. Dawaj.
Mogę też zrobić.
Na Marszałkowskiej.
My na Marszałkowskiej.
Marszałkowska.
Tak, no.
No i zrobisz szybko.
Dobra.
Za chwilę znajdziemy.
Krzysiu, drugie zdjęcie, ja...
Tak, ale oni wchodzą na wizję i dlatego. Idziemy tutaj. Kto ma zdjęcie?
Ja...
Ja mam. Ja pewnie nie jestem na tym zdjęciu nawet.
Ty masz.
Jak to ciebie nie ma?
Proszę?
Jak to...
Ale powiedział, że nie ma czasu i zrobił tylko twoje.
Oczywiście, obiecuję.
Bo ja chciałem dać mu, nie?
Ja widziałam.
No. Nie ma czasu.
Ja myślałam, że on właśnie zrobił ten drugi.
Ale to będzie...
Nie, nie ma czasu i koniec, on zrobił.
Szkoda, że Marcina nie było.
Bo ja chciałem dać, chciałem wcisnąć jeszcze, wiesz, jeszcze jeden, nie?
Szkoda, że Marcina nie było.
Witajcie, dobrzy ludzie.
Ej, Iza tu będzie zaraz.
Wyślesz?
Ile?
Te zdjęcie za chwilę?
Wyślę, już za
Okej. Idziemy do tej to ja?
Tak. Hej, hej.
Piąteczka.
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 Tu tam masz.
E, nie pytaj.
Tak.
Rozpiskę.
Też.
Wiem, jak się nazywasz. <laughs> Wychodzimy na chwilę?
Na chwilę możemy.
Idziemy na chwilę, nie?
Ale na kochanka musimy wrócić.
No wiadomo, za chwilę wracamy.
Witam, dobry człowieku. Jaki garnitur fajny. Jeee, no nie, nie ma żartu. Hej.
Oszukaliście mnie. A tak jest.
No stwierdziliśmy, że już się zaczęło, to stworzyliśmy większy tłum i było dobrze.
Domówka, która pokazała, że nie musimy niczego udowadniać. Po prostu jesteśmy ze sobą. Dziękujemy wam bardzo. Dziękuję wam bardzo. Piotr Bukartyk, jego wspaniała ekipa. To naprawdę się dzieje. Najpiękniejsza domówka świata. Kocham was bardzo. Biegałem po scenie woodstockowej. Tutaj nie mogę, stoję w miejscu, ale aż mnie rozpiera duch miłości, wolności, pokoju. Dziękuję. Szacunek, szacunek. Jedźcie do domu zdrowi, pogodni i powtarzajcie wszystkim, gdzie byliście. tysiąc sześćset metrów kwadratowych wspaniałej ziemi, wspaniałego miejsca. Pokazało, że możemy być razem.
Że możemy się szanować, że mamy dla siebie szacunek. Miejcie go jutro, pojutrze. Miejcie go dla wszystkich, nawet dla wrogów. Może zmienimy ich rock'n'rollem. Jarek, polub rock'n'rolla!
A no to tutaj?
No najedź sobie na godzinę.
Tylko muszę dać ten, o. Ostrości mi nie chce złapać. O, teraz złapało. No jest dobra.
Jak zwykle Woodstock kończy się o czwartej rano.
Już?
انا ماني معصب، انا ماني معصب، ماني معصب.
No to, po, to powiem tak, Centros Kebab, super jedzenie obok Urzędu Marszałkowskiego, naprawdę dobre, baranina super, polecam.
بقول لك هلا طالع على البيت. لا بنتحش فيكي ولا بنتحش، لا بتحكي ولا كلمة معي. طاول بس قصر وجمع.
Warto przyjść. Aha, i nikt, nikt mi za to nie płaci, to z sympatii.
<laughs> Tak.
Czyli jak zawsze.
No nagrywaj.
O, szet, pięknie. Krzysiu, jak się jedzie?
Dobrze. Ja nie narzekam.
Ja też.
Tu zrobiłem ci.